Państwa dyrektor przedszkola samorządowego nr 1 Jarzębinka, pani Jadwiga Grabowska. Gorące brawa.
I pani Małgorzata Choryza, Słubicki Miejski Ośrodek Kultury. Bardzo jest nam miło gościć wszystkich na 10. już Powiatowym Festiwalu Piosenki Dziecięcej Rozśpiewana Jarzębinka. Jest nam niezmiernie miło, że przybyły tutaj dzieci z innych przedszkoli, są dzieci z naszego przedszkola i oczywiście mili zaproszeni goście. Chciałabym bardzo, bardzo serdecznie powitać pana burmistrza Romana Siemieńskiego.
Prosimy o brawa. Również może podkreślimy patrona tego.
Tak, oczywiście patronat honorowy nad dzisiejszym festiwalem objął pan burmistrz Słubic Tomasz Ciszewicz. Ten patronat obejmuje co roku, już od 10 lat. Także jest nam...
Miejmy nadzieję, że podtrzymają tradycję i będziemy mogli to pielęgnować jeszcze następne kilkanaście dziesiątek lat. Ja z tej strony chciałam powitać bardzo serdecznie władze powiatu. Informacja do nas dotarła, że pan starosta Marcin Jabłoński nie mógł do nas dotrzeć, ale mamy w zastępstwie pana Wojciecha Skwarka, naczelnika Wydziału Spraw Społecznych. Gorące brawa. Cieszymy się niezmiernie, że również powiat zainteresował się i chce uczestniczyć w naszych cudownych imprezach.
Chcielibyśmy również powitać bardzo, bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Miejskiej w Słubicach, pana Mariusza Olejniczaka, który towarzyszy nam w naszych takich najważniejszych przedsięwzięciach. Witam również bardzo, bardzo serdecznie radnych Rady Miejskiej. No najbardziej, i tu proszę mi się nie dziwić, witam naszą koleżankę, panią Ewę Chustecką.
No nie ma się co dziwić, proszę Państwa, że ten konkurs tak jest od 10 lat, jak ma się wsparcie w sile swoich kolegów i koleżanek.
Jest z nami również pan Waldemar Dudkiewicz, również radny Rady Miejskiej oraz pan Daniel Szurka.
Ja z tej strony chciałam powitać serdecznie przedstawiciela Zespołu Administracji Oświaty, panią Annę Kwiatkowską. Gorące brawa.
Witamy również panią Sabinkę Matkowską, pracownika Wydziału Spraw Społecznych.
A ja ze swojej strony chciałam powitać wszystkich pracowników Przedszkola Samorządowego nr 1, pracowników administracyjnych, grona pedagogicznego, proszę Państwa, bo ta cudowna atmosfera, jaka tutaj się nawiązuje co roku i co roku przychodzimy tutaj jak do własnego domu.
Jest tylko dzięki nim. Czujemy się jak u siebie. Także jak nas gospodarze przyjmują, tak nam i tu dobrze. Proszę Państwa, bardzo, bardzo gorąco dziękuję za cudowny wkład, za przygotowanie dekoracji, poczęstunku, cateringu dla gości. Jest tyle różnych spraw, które trzeba wykonać i to są takie niewidzialne osoby, a jednocześnie bez nich nie byłoby całej tej uroczystości. Gorące, gorące brawa dla wszystkich pracowników. Pani dyrektor, na Pani ręce również gratuluję takich pracowników.
Dziękuję, dziękuję. Ale ja jeszcze bym chciała bardzo, bardzo gorąco powitać zaproszonych gości, przede wszystkim dzieci z przedszkoli innych słubickich, dzieci z przedszkoli z Rzepina, którzy przybyli tutaj z rodzicami. Bardzo, bardzo was gorąco witam. Oraz nasze koleżanki z innych przedszkoli. Koleżanki nauczycielki, panie pomoce, dyrektorki. Witam bardzo serdecznie i cieszę się, że przyjęłyście nasze zaproszenie i że tu jesteście. Festiwal jest przede wszystkim dla dzieci i dlatego jakby was tutaj nie było, no to nie wyobrażam sobie, przed kim mieliby się tutaj tak najbardziej prezentować ci nasi uczestnicy. Przed dorosłymi, przed gośćmi, tak, ale przede wszystkim przed wami. I tak jak już wspomnieliśmy, to już jest 10. raz. Tam jest taka tablica z boku, która jakby upamiętnia dziesięciolecie naszego festiwalu. Można pooglądać sobie zdjęcie, poczytać, kto brał udział, kto zwyciężał, jakie miejsca otrzymywał. Także to wszystko jest upamiętnione i można to zobaczyć.
Najmodniejsza w tym sezonie pani dyrektor ścianka tak zwana, tak? Że można sobie jeszcze fotografię zrobić pamiątkową.
Tak, można sobie przy tej ściance zrobić zdjęcie, oczywiście. Naszym uczestnikom dzisiaj życzę, żeby zaśpiewali najpiękniej, jak potrafią, żeby się tutaj zaprezentowali. My wszyscy będziemy na pewno im gorące brawa bić, bo na pewno będą zasługiwały na to, zasługiwali ci uczestnicy. Na pewno będą mieli tremę, więc musimy być wyrozumiali, musimy zagrzewać ich tutaj do fajnego śpiewania. Wszystkim życzę oczywiście udanego dzisiaj dnia, żeby tu żadna kropelka deszczu na nas nie spadła, żeby wytrzymała ta pogoda. Teraz jeszcze będzie taka niespodzianka, żeby upamiętnić to dziesięciolecie.
No to o konkursie za chwileczkę powiem, tak?
Tak, żeby upamiętnić, tutaj mamy takie kolorowe baloniki symboliczne. Do nich przywiązane są karteczki i na tych karteczkach właśnie jest logo przedszkola, naszego przedszkola Jarzębinka i napis dziesięciolecie Festiwalu Piosenki z datą dzisiejszą. Miejmy nadzieję, że ktoś gdzieś tam znajdzie tego balonika, odczyta karteczkę i wszyscy się dowiedzą, ci co znajdą, że gdzieś tam w Słubicach jest taki fajny festiwal.
I myślę, że to jest fajne. Tak pomyśleliśmy.
Tak jak ptaszki ćwierkają, tak i po prostu jarzębinka rozniesie po całym świecie w niebo, także myślę, że daleko, wysoko i radośnie.
Teraz byśmy bardzo prosili, a ja przepraszam jeszcze przepraszam, bo jeszcze chciałabym powitać, już zapominam, ale dobrze, że sobie przypomniałam, tak, że jeszcze jest z nami pan dyrektor z Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, pan Tomasz Pilarski, i jego też bardzo serdecznie witam.
Czuwa, oczywiście, pani dyrektor, tak.
Wprawdzie jest organizatorem, ale witam.
A ja pozwolę sobie powitać moich kolegów techników, bo bez nich, proszę państwa, nasz głos by był niesłyszalny i nie byłoby z kim rozmawiać, także po prostu byłybyśmy niewidzialne. <laughs>
I zapraszamy teraz dzieci, momencik, momencik. Ja jeszcze może zapytam przed puszczeniem balonów, czy może któryś z gości chciałby coś powiedzieć do dzieci i otworzyć ten festiwal. Nie, pokazują mi goście, że już jest po czasie.
Oczywiście, ale nie, przepraszamy bardzo, ktoś tu musi do nas przyjść.
Ale może pana burmistrza zaprosimy tutaj, tak?
Oczywiście, czekaliśmy na niego, więc musi dla nas teraz mieć czas.
Zrobimy oficjalne otwarcie, zrobimy i baloniki puścimy wtedy w świat.
Oczywiście, na pewno nam nie odmówi. Prawda, panie Romanie? <laughs>
Drogie dzieci, drodzy rodzice, nauczyciele, wychowawcy, uważam festiwal za otwarty. Jestem bliżej Was, żeby było szybciej, sprawniej, a za spóźnienia bardzo mocno przepraszamy.
To było tak zwane studenckie, więc mogliśmy czekać.
Ach, co za smutas, leje łzy, lalki w płacz, miś zły.
Proszę, przygotowujemy się do puszczania baloników.
On już się śmieje, nosek mu drży.
Nasze piękne dziewczynki za chwilę puszczą baloniki, tak? Ja powiem 3, 4 i puścimy baloniki, tak?
Deszczyk był, a teraz wystrój zły.
Uwaga!
Niebo rozjaśnia się samo, ma uśmiech jak tęcza, już dobrze mamo.
3, 4! Do góry! Brawa! Gdzie one lecą?
Wszystkie dzieci nasze są.
A ta piosenka jest dla wszystkich dzieci tu obecnych.
Basia, Michael, Małgosia, John. Na sercach nie mają swój dom. Uchyl serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są.